Witam serdecznie na kanale Tyfloinformatyka Poradnik. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak wygląda przeglądanie internetu w systemie Linux, a dokładnie w systemie Debian ze środowiskiem graficznym GNOME. Jakiś czas temu nagrałem już odcinek o Linuxie, w którym opowiedziałem o jego dostępności dla osób niewidomych i niedowidzących oraz opowiedziałem ogólnie o tym, czym jest ten system i w jakich sytuacjach może okazać się przydatny. Więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego filmu, to zachęcam do jego obejrzenia. Oczywiście link będziecie mieli w opisie. Natomiast przechodząc do sedna, w Linuxie mamy wiele przeglądarek internetowych, z tym, że domyślną przeglądarką w środowisku GNOME jest przeglądarka Firefox i właśnie dlatego chciałbym dzisiaj omówić tą przeglądarkę. Właściwie to pokażę jedynie jej podstawowe funkcje bez zagłębiania się w szczegóły. Chciałbym jedynie pokrótce pokazać, że przeglądanie internetu w systemie Linux jest możliwe i jest nawet całkiem łatwe. Natomiast oczywiście na Linuxie możemy też zainstalować inne przeglądarki, między innymi jest dostępna przeglądarka Google Chrome, to jest odpowiednik tej przeglądarki na Linuxa. Jest też przeglądarka Chromium, która jest takim trochę zmodyfikowanym Chromem. Jest też sporo innych przeglądarek, natomiast one akurat w Debianie nie są tak dobrze dostępne dla czytników ekranu jak Firefox. Firefox jest według mnie najlepiej dostępny. Chrome działa nieco lepiej na innych dystrybucjach, na przykład na Ubuntu, ale to jest temat na um, zupełnie inny odcinek. A dzisiaj właśnie chciałbym skupić się na Firefoxie, również dlatego, że jest on domyślną przeglądarką w środowisku GNOME i dzięki temu już po zainstalowaniu systemu Linux mamy ją zainstalowaną w systemie, więc nie musimy tam nic instalować, co również czyni ją dobrym wyborem dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z systemem Linux. A jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym zachęcić do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, a teraz zapraszam do oglądania.
Więc tak jak mówiłem w pierwszym odcinku o Linuxie, przeglądarkę Firefox możemy uruchomić na kilka sposobów, tak jak każdy program. Ja proponuję wcisnąć Alt F dwa,
Okno dialogowe. Napis.
a następnie wpisać Firefox i wcisnąć Enter.
Okno.
I otwiera się przeglądarka.
Mozilla Firefox ramka. Szukaj w Google lub wprowadź adres wejścia. Proszę wprowadzić tekst. Ukończono wczytywanie nowa kar.
I od razu jesteśmy ustawieni w pasku adresu. Możemy tutaj wpisać ym, jakąś frazę, której szukamy, bądź adres strony internetowej. No i wpiszemy tu na przykład
S, E, M, szukaj w F, menu.
słoń afrykański i naciskam Enter.
Szukaj element klikalny. Wczytywanie. Proszę czekać. Ukończono wczytywanie słoń afrykański. Szuka.
Kiedy wczytają nam się wyniki, tak samo jak w Windowsie naciskamy literę H, żeby przemieszczać się po nagłówkach.
Tryby wyszukiwania wyniki wyszuki wyniki wyszuki słoń afrykański. Wikipedia. Wolna encyklopedia nagłówek.
I tutaj dokładnie tak samo jak na Windowsie litera H przechodzi do następnego nagłówka,
Słoń afrykański kreska pionowa Z O. Gdański Ogród Zoologiczny.
a Shift H przechodzi do poprzedniego nagłówka.
Słoń afrykański. Wikipedia. Wolna encyklopedia nagłówek trzy poziomu odnośnik.
I kiedy ustawimy się na linku, w który chcemy wejść, no to tak samo jak na Windowsie możemy albo otworzyć go w nowym oknie dialogowym wciskając Shift Enter, albo też otworzyć go w tej samej karcie naciskając po prostu Enter. Ja wybiorę tą pierwszą możliwość
Słoń afrykański. Wikipedia. Wolna encyklopedia. Mozilla Firefox ramka.
i wczytuje nam się strona.
Ukończono wczytywanie słoń afrykański. Wikipedia.
I tutaj po tej stronie możemy przemieszczać się strzałką w dół bądź tabulatorem.
Słoń afrykański nagłówek jeden edytuj odnośnik. Przejdź odnośnik. Przejdź odno słoń afrykański. Tabela z dwa Loxodonta africana. jeden lewy nawias. Lum ilustracja obraz odnośnik. Systematyka odnośnik. Domena odnośnik. Eu królestwo odnośnik. Typ odnośnik. Strunowce odnośnik. Podtyp. Kręgowce odnośnik. Gromada odnośnik. Ssaki odnośnik. Infragromada. Łożyskowce odnośnik.
I niestety Orca nie obsługuje przechodzenia do tekstu, tak jak w N V D A możemy wcisnąć sobie literę N i on nam przejdzie do tekstu, na przykład na stronie, gdzie mamy dużo linków albo jakichś reklam, to wtedy jest to pomocne. No niestety w Orce tego nie ma. Natomiast możemy nawigować po linkach, tak samo jak w Windowsie literą K przechodzimy do następnego linku,
Łożyskowce odnośnik. Rząd odnośnik. Trąbowce odnośnik.
a Shift K przechodzi do poprzedniego linku.
Rząd odnośnik. Łożyskowce odnośnik. Ssaki odnośnik.
Oczywiście odnośniki to są linki w, w tym nazewnictwie Linuxowym.
Podobnie T przechodzi do najbliższej tabeli,
Przechodzenie do początku. Niestandardowa tabela z dwudziestoma trzema wierszami, dwa kolumny, lewy nawias.
a litera L przechodzi do listy elementów
Lista z czternaście elementami. Znak wyliczenia Elephas africanus Blumenbach, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem. Znak wyliczenia Elephas africanus Blumenbach.
i w ten sposób możemy sobie nawigować po stronach internetowych. Teraz jeżeli chcielibyśmy na przykład dodać zakładkę do tej strony, żeby ją zapisać i móc później do niej wrócić, no to tak samo jak na Windowsie naciskamy skrót kontrol D
Słoń afrykański, Wikipedia, wolna encyklopedia, Mozilla Firefox ramka, zwinięty. Pozostałe zakładki. Naciśnięcie Insert plus A włącza.
i tutaj y, możemy się po tym oknie poruszać tabulatorem.
Folder. Pozostałe zak nazwa. Wejście słoń afrykański, Wikipedia, wolna encyklopedia.
I tutaj w tym polu możemy sobie wpisać nazwę y, tej y, zakładki. Ja tutaj zostawię tą nazwę domyślną.
Folder. Pozostałe zakładki wejście z opcjami. Proszę wcisnąć.
Jak sobie, jak sobie naciśniemy tabulator, to tutaj możemy wybrać folder, w którym chcemy zapisać tą zakładkę, bo tutaj możemy sobie tworzyć foldery i, i te zakładki segregować. Jeżeli ktoś ma dużo stron pozapisywanych w przeglądarce, to wtedy może mu się ta funkcja przydać.
Wyświetl wszystkie etykiety. Wejście. Proszę wprowadzić.
Tutaj możemy sobie też dodać etykietę do tej zakładki
Wyświetl wszystkie, usuń zakładkę, gotowe przycisk.
i kiedy już wszystko poustawiamy, naciskamy na przycisk gotowe
Gatunek po raz pierwszy naukowo opisał w.
i w ten sposób dodaliśmy zakładkę. Teraz jeżeli chcemy zamknąć tą stronę i przejść wstecz, no to możemy to zrobić na dwa sposoby, zależnie od tego, w jaki sposób ją otworzyliśmy. Jeżeli otworzyliśmy stronę w nowym oknie dialogowym, czyli wciskając Enter z Shiftem, tak jak ja, to wtedy możemy ją zamknąć po prostu skrótem Alt F cztery. Natomiast jeżeli otworzyliśmy ją w tej samej karcie, czyli wcisnęliśmy sam Enter bez Shiftu, to wówczas y, musimy wcisnąć skrót Alt strzałka w lewo, tak jak samo jak w Windowsie, y, bo wówczas gdybyśmy nacisnęli Alt F cztery, zamknęłoby nam całą y, przeglądarkę. Więc ja wciskam Alt F cztery, bo otworzyłem stronę w nowym oknie dialogowym
Słoń afrykański, szukaj w Google, Mozilla Firefox.
i w ten sposób wróciłem sobie do poprzedniej strony z wynikami wyszukiwania.
Teraz, żeby przejść z powrotem na pasek adresu, tak samo jak w Windowsie wciskamy kontrol L.
Szukaj w Google lub wprowadź adres wejścia H.
I tutaj backspace'em możemy sobie skasować to, co tutaj jest wpisane.
Usunięto zaznaczenie.
I tutaj moglibyśmy sobie wpisać jakąś nową frazę. Ale zanim to zrobię, to jeszcze pokażę Wam, jak przeglądać zakładki. No bo przed chwilą zapisaliśmy sobie stronę internetową, a teraz jak do tej strony przejść. Więc możemy wcisnąć w tym celu skrót kontrol B.
Szukaj w zakładkach wejście.
I tutaj mamy wyszukiwarkę, w którą możemy wpisać sobie nazwę zakładki, której szukamy. Jeżeli mamy dużo zakładek, to możemy z tego skorzystać, ale możemy też tabulatorem przejść sobie
Pasek zakładek. Rozwinięty. Jeden poziom drzewa.
do paska zakładek i tutaj mamy takie jakby drzewko i tu strzałkami góra-dół się możemy poruszać.
Często odwiedzane. Zwinięty. Dwa poziom drzewa. Pierwsze kroki. Menu zakładki. Zwinięty. Pozostałe zakładki. Rozwinięty. Warszawa. Szukaj do słoń afrykański. Wikipedia. Wolna encyklopedia.
I to jest właśnie ta zakładka, którą przed chwilą dodałem. I teraz, kiedy jestem na niej ustawiony, wciskam Enter.
Wczytywanie. Proszę czekać. Szukaj element klikalny.
No i ta strona mi się wczytuje.
Ukończono wczytywanie słoń afrykański. Wikipedia. Słoń afrykański. Nagłówek jeden poziom edytuj odnośnik. Przejdź odnośnik. Przejdź o słoń afrykański. Tabela z dwa Loxodonta africana. jeden.
No i mam tą stronę, mam ją otwartą. No dobrze, a jak usunąć zakładkę? Otóż w tym celu również musimy wcisnąć skrót kontrol B
Szukaj w zakładkach wejście. Naciśnij.
i tabulatorem przejść do paska zakładek.
Pasek zakładek. Rozwinięty.
Następnie strzałkami odnaleźć zakładkę, której szukamy.
Często odwie pierwsze kroki. Menu zakład pozostałe Warszawa. Szuk słoń afrykański. Wikipedia. Wolna encyklopedia.
I kiedy ustawimy się na właściwej zakładce, naciskamy menu kontekstowe
Menu. Aby wejść do menu.
i sobie tutaj idziemy strzałką w dół
Otwórz. Aby otwórz nowy, otwórz nowy, otwórz nowy, nowa zakład, nowy folder, nowy separator, wytnij. Kopiuj. Usuń.
i mamy usuń, naciskam Enter.
Słoń afrykański. Wikipedia. Wolna encyklopedia. Dwa poziom drzewa. Warszawa. Szukaj do. Pozostałe za Warszawa. Szukaj Google. Dwa poziom drzewa.
No i jak widać, ta zakładka mi yy, zniknęła, już jej tutaj nie ma. Yy, no dobrze, teraz przejdę znowu do paska adresu, wciskając kontrol L.
Szukaj w Google lub.
I przejdziemy sobie na kolejną stronę. Niestety nie możemy wejść na YouTube'a, ponieważ to jest wirtualna maszyna, a strona YouTube'owa dość mocno obciąża przeglądarkę i mogłaby paść orka, a nawet cały GNOME, więc tam nie wejdziemy, ale za to możemy sobie wejść na przykład na stronę Tyflo Podcastu
W. Menu. W W W Google. Menu. W. Szuka. Menu. Menu. H. Menu. E. Menu. H T T P slash slash G Google odwiedzony odnośnik. Wczytywanie. Proszę czekać.
i wczytuję się.
Wyjście z listy. Witryna dokumentu. Ukończono wczytywanie Tyflo Podcast. Audycje dla niewidomych i niedowidzących.
I tutaj możemy sobie znowu iść literą H po nagłówkach.
Ankieta nagłówek dwa poziomu.
I mamy ankietę.
R T V odcinek N R sto czterdzieści jeden odnośnik nagłówek.
I dalej przemieszczamy się pomiędzy poszczególnymi audycjami, właśnie idąc po nagłówkach.
Pliki do pobrania. Nagłówek Cel Braille odnośnik nagłówek dwa. Pliki do pobrania. R T V odcinek e pliki do pobrania. Tyflo przegląd odcinek N R. Pliki do pobrania. Tyflo przegląd odcinek N R sto siedemnaście odnośnik nagłówek dwa poziomu.
Tu jest na przykład jakiś Tyflo Przegląd. I teraz, jeżeli chcielibyśmy sobie go posłuchać, naciskam Enter na nim
Wczytywanie. Proszę czekać. Witryna dokumentu. Ukończono wczytywanie Tyflo przegląd.
i schodzimy sobie strzałką w dół.
Idź do menu odnośnik Tyflo przegląd dodany dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. jedenaście komentarzy od dźwiękowe ułatwia dostępne studio nagrań od Zooma. Bezinwazyjny glukometr. Jak zawsze, w audycji. Słuchaj online nagłówek trzy poziomu.
No właśnie, tutaj mamy sekcję Słuchaj Online
Otwórz przycisk. Aby uaktywnić, należy wcisnąć klawisz spacji. zero procent.
i tutaj mamy przycisk Odtwórz. Tu możemy sobie wcisnąć Enter lub spację
zero procent.
Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje Tyflo Podcast.
i w taki sam sposób zatrzymujemy. No i jak widać, możemy sobie słuchać audycji w przeglądarce bez jej pobierania, ale jeżeli chcielibyśmy przewijać sobie to nagranie do przodu lub do tyłu, To jak ustawimy się na tym przycisku odtwarzania,
Pliki do pobrania. Otwórz przycisk. trzy procent, dwa procent, suwak dwieście sześćdziesiąt tysięcy pięćset czterdzieści jeden. Wycisz przycisk.
to jak widać mamy tutaj też suwak, który umożliwia nam przewijanie. Więc to jest zrobione trochę inaczej niż na Windowsie, bo na Windowsie mielibyśmy ten suwak po prostu pod tym przyciskiem. Tutaj Orca nam to pokazuje zupełnie inaczej. Natomiast jeżeli chcielibyśmy z tego suwaka skorzystać, to musimy wcisnąć tutaj skrót Insert A.
Tryb zaznaczania.
I to jest taki przełącznik, który umożliwia nam przełączanie się między trybem przeglądania, czyli takim trybem, kiedy możemy tylko przeglądać zawartość strony, lub trybem zaznaczania, czyli takim, kiedy możemy właśnie manipulować różnymi suwakami, obiektami. To jest coś takiego jak na macOSie wchodzenie w interakcję z obiektem, na przykład suwakiem właśnie. Działa to mniej więcej na podobnej zasadzie. I kiedy już włączymy sobie ten tryb zaznaczania, to strzałkami lewo-prawo przewijamy w przód, w tył. Z tym, że
trzy procent.
z tym, że Orca nam mówi o tym, że przewijamy dopiero wtedy, kiedy miniemy jakby kolejny procent na osi czasowej nagrania. Ale teraz jakbym to nagranie odtworzył,
Znaleźć z listy, wyszukać sobie błąd, kliknąć w niego. Tworzymy sobie program, możemy oznaczyć sobie jakąś linię, że podczas no, wykonywania tego programu
to teraz, teraz przesunąłem kawałek do przodu
i, i na przykład przesuwać sobie potem linia po linii, jeżeli wiemy, że coś nam nie działa, i musieliśmy się gdzieś do po prostu przy konkretnej linii, o której również tego nowego pojawiają się właśnie w tej
Pasek postępu jeden, cztery procent. cztery procent.
i teraz przewijałem do przodu, a teraz będę przewijać do tyłu.
formie, który GitHub Copilot, który ma konkretnej linii, jaki znacznik mamy, nowo porobić, gdzie one do końca próbujemy dość co.
trzy procent.
Albo zobaczyć, w jakim stanie oznaczyć
No i w ten sposób właśnie strzałką w prawo przewijamy do przodu, strzałką w lewo do tyłu.
Teraz skrótem Insert A wyjdziemy z tego trybu zaznaczania
Tryb przeglądania.
i mamy z powrotem tryb przeglądania.
No i to już tyle w tym odcinku. Jak widać, na Linuxie również możemy y, przeglądać internet, y, możemy przeglądać strony W W W, y, możemy y, korzystać z odtwarzaczy online, możemy korzystać z podstawowych funkcji przeglądarki, takich jak dodawanie zakładek. I co więcej, jest to całkiem proste. W przypadku przeglądarki Firefox dużo rzeczy działa podobnie jak w Windowsie, mm, z nielicznymi wyjątkami. Dlatego myślę, że osoby, które używały tej przeglądarki w systemie Windows, znakomicie sobie poradzą z jej obsługą również na Linuxie. A tymczasem żegnam się z Wami. W razie jakichkolwiek pytań lub wątpliwości zachęcam do zostawiania komentarzy i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.